Ach, cudowny zapach ziemi o poranku. Witajcie. Co dzisiaj z nowości? Podejdziemy sobie do kompostownika. Na ten moment to, co wiem, że chciałbym zrobić, to <clears throat> wpuścić trochę powietrza do kompostownika, więc albo tę i tę deskę przydałoby się wywalić stąd. Chociaż mam wrażenie, że ten kompostownik będzie się wtedy tędy wysypywał, że ta dziura będzie za duża, więc być może siekierką po prostu tak zrobię takie paski przestrzeni. A jak nie, to trzeba będzie zbić kompostownik od nowa. Może nawet z tych samych desek. Zobaczymy. Albo z Europalet. Z takich krótszych prac to chciałbym jeszcze trochę tej ziemi z kretowisk odsypać właśnie na kompostownik. Narobiły tutaj krety bałaganu. Z nowości poza tym to jeszcze są dwie. Pierwsza dotyczy, o tym zapomniałem ostatnio wspomnieć, mam takie rurki aluminiowe. One są z takiej starej szafy materiałowej. Niestety ten materiał zaczął się drzeć i zostały same aluminiowe rurki. Na co to się może przydać? Na pomidory, na paprykę. Albo zbudujemy z tego taki prostopadłościan i narzucimy na to agrowłókninę białą, materiałową. No i będzie fajne przykrycie. Właśnie na przykład do pomidory. Druga nowość to <clears throat> tajemniczy grzyb, o którym mówiłem ostatnio. Okazało się, że jest to narośl zwana pustułką pęcherzykowatą. I jest ona podobno nieszkodliwa dla drzew. Rośnie ona na starej korze, wyschniętej. Podobno zmniejsza prawdopodobieństwo zapadnięcia przez drzewka w różne choroby, bo tworzy ona dodatkową barierę przeciw temu. No i to był drugi news. Tutaj widzę, że mięta odbija ładnie. Ja uwielbiam miętę, jestem jej fanem. Chociaż bardziej mięty pieprzowej. <clears throat> Ale ważne, że jest. Będzie ładnie pachnieć.
No i dobra, oprowadzę Was. Kompostownik zrobiony w taki oto sposób, trochę partyzantka, ale na ten moment to musi wystarczyć. Beczkę z tymi patykami trochę przesunąłem, ale to jest mało ważne. Porządek wokół poziomki. Boże, poziomki. Porządek wokół porzeczki. Porządek wokół agrestu. Jakichś tam mniejszych owoców. Szczerze mówiąc, spodziewałem się ładniejszego efektu, jeżeli chodzi o to grabienie. No ale trudno. Nie wszystko musi być super widoczne. Ogarnąłem też trochę wokół jeżyny. To przysporzyło mi najwięcej kłopotu, no bo wiadomo, kolce i te sprawy. No i co? I chyba tyle. Trochę dużo pracy, mimo tego, że efekt tak naprawdę jest niewielki. No i dobrze, ja się powoli zbieram. Także jak coś mi się pojawi, coś mi się urodzi, to będę wam dawał znać. Za chwilę jeszcze pomierzę wymiar daszku, bo na dniach mam plan jechać do sklepu, żeby kupić rynnę i zrobić porządek z Mauserem. Dobra, to wszystko. Trzymajcie się. Cześć. Naszły mnie takie przemyślenia, że po takiej ciężkiej pracy na działce nie ma nic piękniejszego niż bułka z serem.